A jak pan ocenia archeologiczne poznanie Torunia?
W większości oczywiście kopie się przypadkowo tylko przy inwestycjach, bo tego wymaga prawo. Jeszcze najlepiej, jeżeli to nie są badania, na przykład ratunkowe, tylko jeżeli to są tylko i wyłącznie nadzory, bo te są zdecydowanie tańsze i można dużo szybciej to wszystko zrealizować. Oczywiście ze szkodą dla głównie materii historycznej, dla materii zabytkowej, która się znajduje bardzo płytko nawet. Tutaj, gdzie kopniemy na Starym Mieście, to na, myślę, że głębokość sztychu szpadla na pewno coś się znajdzie. I Toruń nie jest dobrze poznany archeologicznie, wbrew pozorom. Myślę, że kiedyś nawet działo się dużo więcej niż obecnie, ponieważ no, nawet jeżeli chodzi o antropologię, to głównie bardzo dużo badań było prowadzonych w latach 70. Na przykład na terenie kościołów też, czy byłych kościołów, tak jak Kościół Świętego Mikołaja, Kościół Najświętszej Marii Panny. Natomiast później no, to jak gdyby to zamiera. To są trochę prac na zamku tak samo, czy no, w Bierzgłowie, a później głównie to są oczywiście nadzory. To są głównie nadzory i tutaj te firmy, które...
No tutaj też jest nadzór, tak?
Tak, no pewnie tak, no to zdecydowanie moim zdaniem jest za mało.
No i co?
Nadzór, powiedzmy nadzór, no nadzór to uważam, że można by było poprowadzić tam, gdzie człowiek jest praktycznie pewny, że niczego nie będzie. I jest po prostu archeolog, który nadzoruje pracę, że gdyby się coś wydobędzie, tak to on wtedy to w profesjonalny sposób zadokumentuje czy zabezpieczy.
Jak już raz na jakiś czas coś się wydobędzie, to podejdzie.
Natomiast teren Starego Miasta i ta jego też otulina, czyli w sumie też i przedmieścia, to nie tylko ważne jest samo Stare Miasto, ale również też przedmieścia toruńskie, no to ja uważam, że tutaj one powinny być raczej badane systematycznie, niźli tylko powoływane nadzory ad hoc w momencie, kiedy chcemy coś zrobić związanego z pracami ziemnymi.